W tym odcinku zhakowałem cały serwer. Bardziej nie zhakowałem, tylko zepsułem cały serwer Noob Train Alpha. Także zapraszam Cię do oglądania. Dobra ludzie, jestem teraz, jak widzicie, siema ludziska, jestem teraz w Robloxie. No i dawno nie było w ogóle Robloxa i ojejku, muzyczka, sora. Sora, dobra, teraz tak. Bierzemy. O kurde, zapomniałem. Jezu, jakim ja jestem gościem, nie, nie. Dzisiaj postaramy się zrobić tak, żeby mój komputer, no nie wiem, żeby wywaliło mi Robloxa. Rozwalimy cały serwer, tak. Także co? Poradnik, jak rozwalić cały serwer w Robloxie? Tak to mogę powiedzieć. Bo Roblox Noob Train, czekajcie, bo ja za szybko biegnę po prostu. 16, dajmy sobie, albo dobra, dajmy sobie 20, muszę tam, tutaj muszę dobiec. No, szybciej lecę, szybciej, to w ogóle prawie bez różnicy. Dobra. Także co? Spełnimy sobie nubów, weźmy sobie jakiś nick może. Nie wiem, weźmy sobie siebie w sumie, bo co? Dobra. I patrzcie, ile nubów zespełnię sobie. To będzie dobre. Czekajcie. Okej, jestem z powrotem. Miałem tutaj mały problem. Ale już jestem. Dobra. Wchodzimy jeszcze raz w Noob Train i teraz naprawdę, teraz już będzie tak na serio. Ale walnąłem w mikrofon niechcący, przepraszam. Dobra. Weźmy sobie speeda jakiegoś. No niech będzie 300. O, idealny speed. I co? Najpierw się zmieniamy w giganta. Tak, to jest najważniejsze. Nie polecam wam tego speeda. Znaczy fajny jest, jak chce się całą mapę przekroczyć, ale wiecie. No normalnie to się nie opłaca. Dobra, bierzemy sobie tak, speed 4, noob size i robimy siebie wielkiego. Po prostu wielkiego siebie robimy. Weźmy sobie speed 20. O nie, to będzie za wysokie. Nie, czekajcie, 50. To musi być większy, dobra. I zobaczcie, będzie tutaj milion tych gigantów, więc to będzie dobre. Zrobimy sobie jeszcze jump power 40. Nie, to jest za niskie. 200. O, idealne! Dobra. Weźmy sobie swoim, jak jeszcze raz. Pyk. I uwaga, spełnimy tyle nubów, słuchajcie. Tyle nubów będzie, że zaraz mi wywali kompa! <gasps> O Jezus Maria! Co tu się dzieje? Jeszcze więcej. O Jezu! Koniec, koniec komputera mojego, nie? Dobra, patrzcie, jeszcze tego coś zrobię. O nie! Nie!
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie!
Okej, mordy.
Okej.
To się stało. Właśnie zbagowało mi Robloxa.